Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Swager Doge i to jest pierwszy odcinek na moim kanale z Minecrafta. Dobra, to zaczynamy. No, nie, nie, no zmieniło, nie zmieniło się nic. Jak ostatni raz grałem. Może dostanę jakąś klasę youtuber, cześć. Cześć ty. Ewaj. Ewaj, Ewaj. Cześć Ewaj. To jest kobieta czy dziew... Yy, facet czy kobieta? Tego nie wiem, bo też się tutaj przebierają za... Yy, mają skiny kobiet, a to są faceci, więc warto uważać na nich. Ja coś piszę. Powiedzcie cześć do YouTube. A. Powiedzcie cześć do YouTube'a. Ojej. No, źle napisałem. Czemu autokorekta? Jak to się tam nazywa? Jakby coś to tutaj mój brat. Co?
Ale ja, jakie ty masz hasło?
Masło, wiesz? Do czego?
No bo tam musisz mieć hasło, żeby grać.
No to sobie podaj byle jakie, które ci przyjdzie do głowy. A, jakby coś to tu będzie na dole napisane, że nagrywamy z Mobizena.
Jak ci będzie w ogóle to pisać?
Nar- no, ale jak, jakby ktoś wiedział, jak to... Mm, jak to ten, jak to zmienić, jak jakieś inne aplikacje do, do kręcenia, tylko bez żadnych rootów, czy jak to się tam nazywa, bo ja nie chcę mieć tutaj żadnych pro problemów, bo ja raz ściągnąłem z rootem i nie mogłem w ogóle yy, kręcić. A jakby coś to...
Ile twój miał?
Yy, mój? Nie rozumiem.
No, hasło ile miało? trzy, dziesięć, czterdzieści.
Nie wiem. O, zabiłem kogoś. Tu tak ciemno. Sorry, że tak ciemno, ale no.
W budynku nie ma nic, żadnych świecy.
Jest. Tu nie ma, no nie ma się jest skrzynka. Dobra. Jakby ktoś chciał ze mną nagrać Pixelguna, to pisać w komentarzach. Na pewno je przeczytam. Mm, no. To bierzemy się do akcji. No, bierzemy się do zabijania. Nie no, błagam, sojusz. Sprawdzę, czy mam coś lepszego do ubrania. Nie, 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 nie. O, jest. Buty.
Hmm, tam stoi, nie. No dobra, to biegniemy, biegniemy. Ktoś tu ma... O je, Jezus Marian. Marian, nie strasz mnie tak. Ej, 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 ej. I przegrana mapka będzie, jak znam świat. Tak, dobra. No, to jeszcze zagram jedną mapkę i to będzie na to będzie pierwszy odcinek na Survival Games, dobra. To będzie wtedy pierwszy odcinek. Jeżeli wam się odcinek spodoba, to zostawcie łapkę, łapę w górę. Będzie mi miło i będziecie mnie motywować, żebym nakręcił więcej. Jeżeli chcecie challenge, to pisać w komentarzach. No dobra. Ile jeszcze? Minuta. I możecie zobaczyć teraz mojego skina. O, taki. Z przodu. Z boku ma tak specjalnie zrobione szare. Na dole też ma... Nie, na górze ma szare też. Żeby to fajny był skin. A ja wam pokażę jeszcze. Tu, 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 tu. Gdzie to jest? Chyba to przeminąłem. A, to z tyłu tak wygląda, żeby było fajnie. Jak to ściągałem ten skin, to był bez nóg. Tak myślałem. Jeżeli chcecie zrobić jakiś mi skin, to pisę, to nie wiem, jak to zrobić, bo jestem youtuberem, który nie wie, jak to zrobić. Z jednym z, nie, z niewielu. Wielu. Nie wiem, tam jest takich kilku youtuberów jak ja. I polecam mojego kanał mojego brata, Polski Pies. Będzie ze mną kręcił odcineczki. Jak napiszecie w komentarzach, że chcecie odcineczki, to będą z nim. Jeszcze postaram się z koksem, kokosem. Oj, popchnął go, czy on sobie spadł? Spróbuję jeszcze nagrać z koks, koksami, kokosami. No i to będziemy grać Pixel Guna. Bo na razie nie wiem, co nakręcić. Jakieś challenge na pewno będą. Hmm. Nie wiem, czy nawet nie zrobić te Beans Banana Challenge, jak to się tam nazywa. Oj, oj, oj. To jest V I P? Nie, to się ubrał jak V I P. Gdzie on jest? Dobra, tu, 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 tu. Jest, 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 jest. Mm.
Co, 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 co? No nie no. No dobra. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie like, łapki w górę. Mm. Polecam trzy kanały. Koksy Kokosy, Fabian Rusin i Polski Pies. To są moi przyjaciele i jeden brat. No, w kolej- widzimy się w i widzimy się w kolejnym odcinku z Minecrafta P. I zrobię y, tak, pokażę wam poradnik, jak ciągnąć go za darmo. No to cześć! Do zobaczenia w kolejnym odcinku.